Jedyne miejsce w Ewangelii, w którym możemy powiedzieć, że Jezus się rozgniewał, zdenerwował się, powyrzucał przekupniów ze świątyni. Ktoś mógłby spojrzeć na tą Ewangelię bardzo zewnętrznie, bardzo płytko. Pan Jezus zdenerwował się, ponieważ w świątyni, w domu modlitwy jest rozgardiaż, handlują różnymi zwierzętami ofiarnymi, bankierzy wymieniają pieniądze. Ale tak naprawdę ten gniew Jezusa jest dużo głębszy. Chodzi o coś dużo więcej. Człowiek po grzechu pierworodnym przestał być zdolny ze strachu przed Bogiem do tego, żeby wypełnić jakby prawdziwą powinność, prawdziwy kult wobec swojego Ojca i Stwórcy, a więc wypełnić wolę Bożą w swoim życiu, zgodzić się na plan Ojca na swoje życie. W związku z tą niezdolnością, z tym, że człowiek zaczął chodzić swoimi drogami, ten prawdziwy kult, który człowiek powinien sprawować, prawdziwa liturgia została zamieniona na tak zwane ofiary zastępcze. Łatwiej jest Panu Bogu złożyć w ofierze baranka, gołębicę, wpłacić pieniądze do skarbony, niż powiedzieć: bądź wola Twoja. Ale to wszystko tak naprawdę pokazuje mentalność człowieka po grzechu wobec Boga. My nie znamy Ojca i dlatego boimy się całkowicie powierzyć Jemu swoje życie, bo boimy się powiedzieć: bądź wola Twoja. Dlatego nawet jako chrześcijanie często handlujemy z Panem Bogiem, próbujemy przy pomocy modlitwy coś sobie z Nim załatwić, próbujemy wyhandlować, zrobić targowisko. Jezus mówi, że mój dom ma być domem modlitwy, ma być miejscem, gdzie ja przychodzę jak dziecko do Ojca, w którym ja powierzam Ojcu swoje życie, w którym ja mówię: bądź wola Twoja, zgadzam się na wszystko, zgadzam się na Twój plan. Po ludzku jest to niemożliwe. Po ludzku, po grzechu pierworodnym jesteśmy niezdolni do takiej postawy. Jest w nas lęk przed Bogiem, przed całkowitym powierzeniem się Jemu, przed powiedzeniem: bądź wola Twoja. Ale właśnie Chrystus przyszedł po to i dlatego mógł pousuwać jakby stary kult ze świątyni, po to, byśmy my sami stali się świątynią, dlatego że On jako pierwszy w taki sposób, znając Ojca, znając Jego miłość, mając do Niego zaufanie, w taki sposób złożył samego siebie w ofierze i uzdalnia każdemu, każdego z nas do takiego samego kultu, do takiej samej liturgii. Nadchodzi godzina, kiedy prawdziwi czciciele Ojca będą Mu oddawali cześć w duchu i w prawdzie. Takich czcicieli chce mieć Ojciec. Prawdziwą liturgią w życiu chrześcijańskim jest miłość, jest to, kiedy ja oddaję swoje życie za braci, kiedy ja tracę swoje życie. To jest tak naprawdę coś, co powinno rodzić się z naszej modlitwy i nasza modlitwa powinna prowadzić do tego, nie do załatwienia sobie z Panem Bogiem prostego życia, nie do załatwienia trudnych spraw, do ominięcia cierpienia, krzyża, ale do tego, żebyśmy potrafili powiedzieć: bądź wola Twoja.